Dzień dobry, witamy w Kronikach Portowych przedświątecznych. Dzisiaj razem ze mną kierownik portu pasażerskiego Sebastian Cigler. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Sebastianie, w porcie pasażerskim, całkiem niedaleko, przy ulicy Towarowej, zrobiło się wyjątkowo świątecznie, co nie każdego roku się zdarzało.
Dokładnie w związku z tym, że mamy okres przedświąteczny, chcieliśmy trochę, że tak powiem, tej magii świątecznej wrzucić do portu pasażerskiego, gdyż jak do tej pory no, ciężko było uświadczyć tam tego typu dekoracje i nastrój świąteczny poza inicjatywami osób prywatnych posiadających tam swoje działalności. No, generalnie nie było tam wystroju świątecznego. W tym roku postanowiliśmy to zmienić i dzięki temu mamy choinkę i parę dekoracji świątecznych.
No jest tam kiermasz świąteczny, który tak naprawdę kojarzy się wszystkim tylko miejsca handlowe kojarzące się z sezonem, bo takie było zamierzenie. W tym roku jest rzeczywiście wyjątkowo. Jest mnóstwo światełek, jest świątecznie. Konkurencyjny kiermasz świąteczny dla tego, które stworzyło miasto.
Znaczy nie mieliśmy na względzie tego, żeby komukolwiek robić jakąś konkurencję. Chodziło nam o to, żeby pokazać kuracjuszom, kołobrzeżanom, że także w porcie może istnieć kiermasz świąteczny, być nastrój świąteczny. I dlatego w tym roku postanowiliśmy taką inicjatywę podjąć.
Kto tam handluje?
Handlują tam osoby, które dotychczas prowadziły swoją działalność, zmieniły nieco charakter asortymentu, który oferują klientom. Można na przykład zaopatrzyć się w słodycze lub różne artykuły świąteczne, jakieś małe upominki na święta też można znaleźć.
Jak wyglądały rozmowy? Czy ci ludzie byli chętni do tego, aby w takim sezonie dość martwym jak na to miejsce miasta otworzyć swoje punkty i handlować właśnie asortymentem świątecznym?
Znaczy, kiermasz ten powstał po wcześniejszych rozmowach właśnie z naszymi kontrahentami. Miał on na względzie po pierwsze, tak jak już mówiłem, trochę tej magii świątecznej do portu przynieść, a po drugie też ożywić trochę ten rejon miasta, który no, poza sezonem letnim no, jest mniej uczęszczany przez kołobrzeżan i kuracjuszy.
Do świąt pozostało jeszcze kilka dni. Czy tam wciąż ten kiermasz jest otwarty, czy można przyjść na stoiska, skorzystać z oferty przygotowanej przez kupców?
Tak, kiermasz będzie otwarty do samych świąt. Jeżeli zainteresowanie będzie w tym okresie świąteczno-noworocznym, to także kupcy wyrazili chęć, żeby dalej prowadzić swoją działalność.
A jakie życzenia na nadchodzące święta?
Szczęścia, zdrowia, pomyślności. No i może tutaj też trochę noworocznych życzeń, żeby przyszły rok był lepszy od obecnego.
Dziękuję bardzo. Kolejnym moim rozmówcą jest Michał Zięba, pracownik Zarządu Portu Morskiego, który zapowie specjalnych gości.
Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem zapowiedzieć specjalnych gości, którzy wezmą udział w wydaniu informacji portowych, a mianowicie będą to przedstawicielki Kołobrzeskiej Lokalnej Grupy Rybackiej, pani prezes Małgorzata Buda i pani Bogumiła Jedynak, które krótko scharakteryzują swoją działalność.
Pora teraz na wcześniej zapowiadanych gości. Pani prezes.
Witam serdecznie Państwa. Dziękuję za udostępnienie mi takiej możliwości, że mogę powiedzieć parę słów panu prezesowi Rupnikowi, a także panu wiceprezesowi Arturowi Lijewskiemu. Szanowni Państwo, może w pigułce parę słów o stowarzyszeniu. Mianowicie Stowarzyszenie Kołobrzeska Lokalna Grupa Rybacka powstało 11 września 2009 roku z inicjatywy Grupy Rybaków. Swoim obszarem obejmuje miasto Kołobrzeg, gminę Ustronie Morskie, gminę Siemyśl i gminę Kołobrzeg. Nadrzędnym celem naszego działania jest wdrażanie lokalnej strategii rozwoju obszarów rybackich, na którą pozyskaliśmy środki finansowe w wysokości ponad 33 milionów złotych z Europejskiego Funduszu Rybackiego z programu operacyjnego Ryby 2007-2013. Pracujemy, tak jak większość lokalnych grup rybackich, jak jest 48 w całej Polsce, trójsektorowo, a mianowicie sektor gospodarczy, społeczny i publiczny współpracują ze sobą dla zrównoważonego rozwoju obszarów rybackich. Szanowni Państwo, jestem tutaj po to, aby powiedzieć parę słów jeszcze o naborze wniosku, które już dobiegają końca. Mamy do dysponowania 4 miliony złotych. Zapraszam do pozyskania tych środków. Zaczynamy nabór wniosku 27 grudnia, a kończymy 28 lutego. Szanowni Państwo, jeszcze bardzo bym prosiła o głos moją kierownik, panią Bogumiłę Jedynak, która przybliży imprezy, które mamy jeszcze w tym roku. Proszę.
No właśnie, bo Kołobrzeska Grupa Rybacka to też stowarzyszenie, które dało się poznać przy organizacji imprez, które już się odbyły i kołobrzeżanie licznie w nich uczestniczyli, zarówno mieszkańcy, jak i turyści. Ale co jeszcze?
Dzień dobry Państwu. Chciałabym powiedzieć o najbliższej imprezie, już ostatniej w tym roku. Jest to Zabawa Rodzinna Święto z Rybą. Jest to integralna część spotkania przedświątecznego organizowanego wraz z prezydentem miasta oraz starostą kołobrzeskim. Nasza część będzie trwała 5 godzin w programie program artystyczny zespołu Majol, na pewno znanego Państwu, występ młodzieży z gimnazjum numer 1, Świąteczna ulica, Zapraszamy również na degustację zupy rybnej. Tym razem może nie zupa z ryby morskiej, ale zupa z karpia. W programie również wiele wystawców, którzy ukażą swoje lokalne produkty oraz różne ozdoby świąteczne. Serdecznie zapraszam.
Spotykamy się 22 grudnia na ratuszu, przed ratuszem, <laughs> właściwie na dziedzińcu przed ratuszem. Od której do której?
Nasza część zabawy rozpoczyna się od godziny 11, trwa do 16. Przepraszam, jeszcze nie powiedziałam o 16. Bardzo wizualnie duże przedstawienie jasełek, Parady Aniołów. Specjalnie dla nas Teatr Uliczny z Wrocławia przedstawi to 5-metrowe kukły. Rok temu również było przedstawienie, tylko w innym wymiarze, także serdecznie zapraszam. Po przedstawieniu spotkanie przedświąteczne prezydenta.
Pani prezes, jeszcze jedno pytanie do pani o nabór wniosków, ponieważ przerwa świąteczno-noworoczna troszeczkę trwa, dzieci mają dużo wolnego, a wy jak pracujecie? Jeżeli ktoś by się chciał z wami skontaktować, czy jest taka szansa między świętami a Nowym Rokiem?
Praktycznie tak. No tak jak wspomniałam, od 27 grudnia zaczyna się nabór wniosków, później jest okres świąt i po tym okresie 30-31 też Państwo są do dyspozycji od godziny 8 do godziny 15. Zapraszamy serdecznie, a przy okazji jeszcze zapraszam na szkolenie, które odbędzie się właśnie w czwartek, w dniu jutrzejszym o godzinie 9, 10, przepraszam, o godzinie 10 do godziny 15. Warto przyjść, bo naprawdę bardzo profesjonalnie prowadzi Pan i przewidziane są konsultacje indywidualne.
Warto też złożyć życzenia.
A tak, oczywiście. Szanowni Państwo, zdrowych, spokojnych świąt w rodzinnej atmosferze życzę, a także samych pomyślnych dni w nadchodzącym 2014 roku. Dziękuję.
Dołączam się do życzeń pani prezes. Dziękuję bardzo.
Przedświąteczne wydanie Kronik Portowych, mnóstwo gości i mam nadzieję, że i Państwo z tego programu wyniosą wiele ważnych informacji dla siebie. A my spotkamy się jeszcze raz i jeszcze w tym roku. Już teraz zapraszam na spotkanie z prezesem Zarządu Portu Morskiego, panem Henrykiem Rupnikiem, który w najbliższych kronikach portowych podsumuje cały rok. Wesołych świąt.